Pęknie ta bańka waszym zdaniem, czy będziemy wszyscy przechodzić na wynajem? <laughs> Ale boli mnie to! Jakie to jest marnotrawstwo! E, a propos materiałów, które potrafią być kontrowersyjne. O, jak gładko wjechaliśmy, słuchajcie. Dziki trener, ceny mieszkań w Polsce. Podobno Dziki wyjątkowo trafnie e, zaczął punktować patologię deweloperską, jaka się dzieje. Podobno warto obejrzeć. Zdaje się, Marok bardzo mi to polecił. Chyba to był Marok. No ale dajcie szansę, no.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Miało być paliwo po pięć złotych, miała być niesamowita obniżka podatków, a tu się okazuje, że to jednak tego się nie da i tamtego w sumie też nie, ale za to w coraz większej ilości polskich miast cena za metr kwadratowy mieszkania przekroczyła już dziesięć tysięcy złotych. I to jest jakaś absolutnie ciężka patologia i nieporozumienie. Żyjemy w kraju, w którym ceny mieszkań idą w górę w takim tempie, że młodzi ludzie nie mają żadnej wizji na to, że kiedykolwiek będą mieszkali na swoim. W dużych miastach sprawa wygląda bardzo prosto.
Ja się absolutnie zgadzam na ten moment z doktorem Dre. To jest wstęp do materiału, okej, ale ze wstępem się w pełni zgadzam. Bardzo dobrze, że mówi o tym problemie i, i nie powiedział niczego złego, więc nie piszcie Boże znowu on. No bo co można powiedzieć? Zepsuty zegar <laughs> zadziałał? <laughs> No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy, ale póki co powiedział wszystko przecież spoko. I też przerażające jest dla mnie to, że kurczę, w tym momencie, jeżeli nie macie jakiegoś takiego majątku pochodzącego z rodziców, którzy ma- mogą sobie pozwolić na kupienie wam mieszkania, albo już mają to mieszkanie, albo wiecie, że odziedziczycie jakieś mieszkania i tak dalej, prędzej czy później, oby jak najpóźniej z oczywistych powodów, no to ciężko jest dzisiaj e, kupić sobie mieszkanie, no bo kurczę, jak sobie człowiek zda sprawę, że, że na przykład pracując w dużym mieście będzie potrzebował, dajmy na to, wydać, żeby mieć miejsce jeszcze na, na wychowanie potencjalnie dzieci, na założenie rodziny i dobry dojazd do pracy, to z kredytem nagle mu wyjdzie jakaś astronomiczna suma. No typu mówimy tutaj o mieszkaniu pewnie co najmniej w Default City za sześćset siedemset i to tak co najmniej, no nie?
Niedługo cieszyli się
Nie.
Możecie mnie tutaj sprostować, że jeszcze więcej albo mniej.
To mieszkanie ma więcej wartości.
Okazującej cenie wrzuceni.
Tak staram się, staram się racjonalną kwotę tutaj zarzucić, żeby to było mieszkanie z dobrą komunikacją do pracy i mieszkanie, które jest na tyle duże, że można, można przy, oddelegować jakiś pokój dla dzieci. Więcej nawet. No ja starałem się skromnie liczyć, żebyście nie powiedzieli, że mnie odkleiło. Dużo więcej. No to dobra, no to weźcie mieszkanie nawet za banie, <laughs> jak się chcecie bawić w dużo więcej. I teraz zadajcie sobie pytanie, ile będzie kosztował kredyt na mieszkanie za banie.
Ponad sto pięćdziesiąt. Co najmniej dwieście.
Pewnie kolejną banię, no nie? Macie dwie banie.
I weź spłać teraz człowieku dwie banie w pracy, w której będziesz zarabiał, no nie wiem, ile dajmy na to. Nawet jak dwie osoby, połączymy dwie pensje, no to i tak dajmy na to, że sobie fajnie radzą. Młodzi ludzie zarabiają razem dychę, naprawdę spoko zarabiają. Ja nie mówię nawet o wkładzie własnym jeszcze, a kredyt kosztuje połowę tego. <laughs> I weźcie się bujajcie. No nie no, jak się nie ma w tym momencie od starych, to trzeba mieć zarąbistą pracę, żeby myśleć o takich rzeczach.
Co, nie zarabiasz tyle?
W okolicach Legionowa sto metrów kupisz za siedemset osiemset tysięcy w stanie deweloperskim. No to wesoło.
To masz
Nie, ja, ja jestem przekonany, że po prostu lu-, lu-, ludzie się przesuną na taki model subskrypcyjny w, we wszystkim. Tak jak się przesu-, y, przesuwamy, że oprogramowania już nie posiadamy, tylko subskrybujemy oprogramowanie. Nie posiadamy, nie wiem, systemu operacyjnego, tylko subskrybujemy system operacyjny. Nie posiadamy kolekcji filmów, tylko subskrybujemy V O D. Nie posiadamy płyty z muzyką, tylko subskrybujemy Spotify'a i tak dalej. No to kolejną taką subskrypcją jest subskrypcja na posiadanie lokum. Innymi słowy, wynajmowanie mieszkania w nieskończoność. W mniejszym mieście można kupić mieszkanie za trzysta pięćdziesiąt metrów. No w mniejszych miastach dalej może być to spoko, tylko pytanie, czy znajdziesz jakieś miasto, z którego dojazd będzie jakkolwiek sensowny, będzie szkoła w okolicy, żeby założyć rodzinę i tak dalej, bo ludzie się zastanawiają, cholera jasna, dlaczego młodzi Polacy nie chcą zakładać rodzin <laughs> w momencie, kiedy tych młodych Polaków nie stać na to, żeby wychować gdziekolwiek te dzieci, a co dopiero pomyśleć jeszcze o żłobku, pomyśleć o wyprawce do szkoły i tak dalej, i tak dalej, podręcznikach, korepetycjach. Nagle się okazuje, że to jest najmniejszy problem, bo oni, kurde, nie mają nawet miejsca, gdzie to dziecko mogłoby normalnie mieszkać. Sub na auto już przecież funkcjonuje, no ile osób ma leasingi?
własną piersią bronić deweloperskich.
Albo ten, nawet nie leasingi, tylko ostatnio popularne są przecież, nie, nie pamiętam jak się nazywa ta usługa, ale w, gru-, w gruncie rzeczy to jest auto na abonament, coś takiego, to też już funkcjonuje.
Natomiast jeżeli mieszkacie we dwie osoby w małej kawalerce, kosztującej prawie bańkę, no to wypadałoby wam gdzieś magazynować też rzeczy, które gdzieś by się normalnie magazynowało w piwnicy, ale jej nie macie. Zawsze możecie kupić komórkę lokatorską. I moje komórki
Pęknie ta bańka waszym zdaniem, czy będziemy wszyscy przechodzić na wynajem do końca życia, do usranej śmierci? No tak zadaję sobie pytanie, czy ta bańka pęknie od kilku ostatnich lat. <laughs> I nie pęka. Cześć Nadzia. Ciekawe, ciekawe. Może być tak, że państwo też po prostu zacznie walczyć z deweloperami w jakiś sposób i ktoś mi ostatnio mówił o takim systemie, że się na, na przykład narzuca maksymalną cenę, jaką można, e, jaką można wydać, przepraszam, jaką można liczyć za, za chociażby wynajmowanie i tak dalej. Będzie, nie wiem, łatwiej odłożyć cokolwiek. Mam znajome pary, które wzięły ślub tylko po to, żeby dostać kredyt na mieszkanie. Ej, też już znam takich ludzi, to jest ten wiek, <laughs> gdzie, gdzie to jest totalnie normalne, że ludzie sobie nawet po cichu, potem sobie zrobią oficjalny za, za parę lat, ale że sobie robią po cichu jakiś ślub po prostu, żeby mieć mieszkanie, no nie? To też jest smutne. O, posłuchajcie tego, Mongrel King pisze, kryzys demograficzny może nas paradoksalnie, <laughs> paradoksalnie, paradoksalnie trochę ochronić. W Japonii ostre ceny poszły w dół, bo Japończycy wymierają. To ciekawe, to ciekawe, ale Widzę, widzę w tym pewien sens, no, z oczywistych powodów. Nie trzeba ślubu na wspólny kredyt, z moją konkubiną wziąłem kredyt, a im chodzi chyba o ten kredyt dwa procent, tam już nie potrzeba ślubu przypadkiem? Do dwóch procent musisz mieć ślub na wspólny, ale to i tak do sześciu koła, co za to kupisz. Sześciu koła, sześciuset koła.
Marcel wpłacił dziesięć złotych, ja mimo spadku, dzięki któremu zapłaciłem za połowę mieszkania, mam kredyt na trzydzieści lat, którego rata mnie dobija, a oddaję trzy razy tyle co pożyczam.
Gdzie na Marcel? A masz na stałej czy zmiennej stopie? Weź na czacie napisz, żeby już nie wydawać.
Apartament.
Wow, Libek się dziwi, że wieczny popyt na mieszkania nie pomaga i kredyt zero procent także. To jest o mnie czy o dzikim? Życie na wsi i praca zdalna top. Jak jest teraz z internetem mieszkając na wsi? Bo ja pamiętam, że na przykład mój kumpel miał ogromny problem z tym, że żeby mieć jakikolwiek solidny internet. No teraz pewno są jakieś alternatywy. Jest, w ogóle jest ten Starlink, tak? Jak to działa? Nie wiem, nie wiem, czy cenowo to się opłaca.
Tak sobie.
Jest lepiej, jest lepiej, git, światłowody są na wsiach pociągnięte, no to bardzo dobrze nawet. Ej, spoko. I to mnie zaskoczyliście, że obecnie na wsiach jest tak, tak dobre połączenie, tak chwalicie. No ja mam, ja mam po prostu wspomnienie z dzieciństwa, że kumple, którzy mieszkali na wsi, mieli przerąbane z internetem i próbowali wszystkiego i po prostu za każdym razem sraka i to, i to, to się ciągnęło do momentu, kiedy oni się tak naprawdę już jako dorośli nie powyprowadzali. Światłowód i praca zdalna uratowała i ożywiła polską wieś. A to ciekawe, to jest ciekawe. Dominik, dzieciństwo było ponad piętnaście lat temu. Hello, technologia, przyszłość jest dziś, staruszku! Nie mów tak! <laughs> Ale boli mnie to! Czy naprawdę was to boli, że wasz ulubiony streamer może się dziś uczciwie zestarzeć? <laughs> Dino uratowało polską wieś. Ej, gość, który ma Dino, to jest w ogóle jakiś taki gruby miliarder, e, który jest tam daleko na liście Forbesa i prawie, że nie ma jakichkolwiek wypowiedzi. Że jest tak bardzo wycofany, no nie? To jest mega ciekawe. Jak się nazywa ten gość? Właściciel Dino. Dosłownie Tomasz Biernacki. <laughs> Tomasz Biernacki jest takim cichym miliarderem. Jego majątek jest wyceniany na ponad pięć miliardów dolarów, dwadzieścia ponad miliardów złotych.
Bogactwo!
I prawie, że nic o nim nie wiadomo, no nie? Że y, bardzo nie jest takim medialnym typem, tylko jest gdzieś schowany, ukryty <laughs> i dorobił się fortuny na y, stawianiu sklepów w każdej zapomnianej przez Boga wsi w kraju.
Zapłacisz jeszcze ogrom,
Boże, wyobraźcie sobie, że właśnie Tomasz Biernacki może na przykład być anonimowym widzem tych streamów. Kiedyś wyślę donate'a. Marzenie. <laughs> Każdy streamer powinien mieć anioła stróża z listy Forbesa. <laughs>
Pamiętajcie o tym, że to nominalnie płacicie za kredyt od dwóch do trzech razy więcej przez trzydzieści lat, wpłacił dziesięć złotych,
że za
Oj.
realnie, uwzględniając inflację, nie jest już tak źle. Do tego ciągłe spekulacje fliperów lub i kłot, inwestorów i kłot, zagranicznych.
A, dobra. Dobra, dobra, w sensie, no dobra, nie, nie, nie patrzyłem na to pod tym kątem. Dzięki w sumie za wyjaśnienie. No dostaliśmy mema w tym momencie od Maroka, ale to jest ten mem, który wszyscy bardzo dobrze znamy.
<laughs> To jest, wiesz, to my to ten, stary. Ja jestem młodzieżowym świrkiem, ja kojarzę ten obrazek z podpisem.
Tomasz Biernacki wpłacił dwadzieścia pięć złotych, nie mogę więcej, bo mam limit na koncie. Dino Top O U.
Dziękuję, panie Tomaszu Biernacki. Jak jesteście miliarderem i na przykład denerwują was moje streamy, to weźcie mi tak wyślijcie, nie wiem, z pięćdziesiąt baniek i napiszcie, a weź nie streamuj, ja powiem, dobra, to przestanę. Normalnie będziecie mieli ze mną spokój. Imo warto. Za pięćdziesiąt ka ja powiedziałem pięćdziesiąt baniek, pięćdziesiąt milionów, a nie pięćdziesiąt tysięcy iks de. No a tak serio to ja mówię od samego początku, ja lubię streamować. Ja totalnie wyobrażam sobie streamowanie na starość i sprzedawanie wam garnków na streamach. Przecież to będzie fascynujące. To by... Zestarzenie się i streamowanie jako dziad, który narzeka na młodzież, wciska wam co chwilę reklamy garnków i oczyszcza wasze konta z emerytur, to będzie najwspanialsza część tej pracy. Nie mogę się doczekać.
pojadą
<laughs> Dostaniesz to pięćdziesiąt baniek i nagle donate sto baniek o treści Python najlepszy język. <laughs> Tak by było.
do innego kraju. I oczywiście cały problem jest wielopłaszczyznowy, to jest problem związany z popytem, problem związany z inflacją.
O, muszę się wkręcić w film znowu.
Oczywiście mamy też wielopłaszczyznowy problem z podażą, która wynika między innymi z tego, że jak mogliśmy rok temu przeczytać, dwieście tysięcy mieszkań w samej Warszawie, jak wynikało ze spisu powszechnego, stoi pustych. I gdyby te mieszkania trafiły na rynek najmu, to ceny by spadły.
Ja pierdzielę, naprawdę?
Szczerze mówiąc, to nie.
dwieście tysięcy. Zakładając, że w każdym mieszkaniu może e, jakaś rodzina zamie... No super, spoko. dwieście tysięcy mieszkań. dwieście tysięcy mieszkań! Jakie to jest marnotrawstwo! Ja pierdzielę! Marok pisze, że to głupota. Okej. Ja, Marok, tobie ufam po tylu, tylu źródłach, które nam tutaj zapostowałeś.
Tak naprawdę, jak zaznacza wielu specjalistów, czy kredyt dwa procent, czy planowany nowy kredyt zero, to nie są działania mające pomóc rodzinom w kupnie własnego lokum, bo przecież
Jak ten typ z filmu tak zoomuje jedną ręką? Jeżeli nagrywa telefonem i zoomuje jedną ręką, to ja zakładam, że to może robić na przykład tak. Już po prostu... To jest właśnie generacja Z, no nie? Jak nie dacie im guziczka do zoomowania, to nie wpadną, że można rękę przesunąć.
Podpisywałem umowę siedmiu lat temu, pięćset czterdzieści było to sporo. Dzisiaj sześćset dziesięć warte jest nieporównywalnie mniej.
Okej. To też racja.
Kredyt gotówkowy, zmienna stopa.
Też racja, dziękuję. Co wam, oldmana? <laughs>
Dodatkowo kredyt jest tańszy niż kapitał własny, dźwignia finansowa wpłacił dziesięć złotych, w szkołach powinno się uczyć takich podstawowych terminów.
Powiem ci tak, w szkołach, jeżeli chodzi o treści ekonomiczne, ile ja się z ekonomii nauczyłem w szkole, no to uczciwie rzecz biorąc niczego się nie nauczyłem o ekonomii w szkole. Zazdroszczę, jak ktoś miał fajnych nauczycieli, którzy wcisnęli coś na przykład na podstawach przedsiębiorczości. U nas była tragedia z tym związana, no jakiekolwiek rzeczy dopiero na studiach.
ja sam jestem ciekawy, co będzie dalej, bo bańka na rynku nieruchomości w Polsce już miała tyle razy chłopie pękać! Co już pęka? Już, już nadchodzi, tak, wiadomo, już będzie pękała.
A tu się okazuje, że
A jak to wygląda w innych państwach? Popękały te bańki? Bo to nie tylko w Polsce ta bańka jest. Naj, <laughs> najbardziej jestem zawsze rozbawiony, jak mi wyskakują czasami TikToki. Ceny mieszkań, y, ceny domów w Kanadzie versus pałace w Europie. I pokazują na przykład jakiś, e, <laughs> jakiś hiszpański zameczek malutki, który kosztuje parę tam milionów dolarów i jakieś obskurne mieszkanie w środku dużego miasta w Kanadzie, które kosztuje więcej jeszcze.
So let's take a look inside. First thing you'll see is your huge living room with fireplace. It's also got, we're taking off today with thirty-six Mitchell Avenue in Toronto, Ontario, which is a row house, but it's also an end unit. Ooh.
Dosłownie ktoś robił takie zestawienie. Dosłownie zamki versus mieszkania w Kanadzie. Tamta bańka już była w ogóle niewyobrażalnie obrzydliwa.
Fiku miku, czary mary, wpadaj na live'a, sprzedaję gary. Właśnie rozpoczęła się transmisja live na kanale Dziadzia Boss.
Widzowie, a czy mówiłem wam, że jeżeli w tym momencie zostaniecie wspierającym kanału i dołączycie do... O, dziękuję bardzo Merta za siedemset trzydziesty drugi miesiąc wspierania. Mam nadzieję, że zostaniesz z nami trochę dłużej. Z tej okazji mam dla ciebie zniżkę na niesamowity zestaw patelni, który będzie cię kosztował wyłącznie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. A do niego szatkownica do warzyw. Możesz też nią kroić jajka. Zobacz, jak fajnie kroi.
Chrzanić makaron!
Będzie już zawarta w tej cenie. Śpieszcie się i zama- mamy dwa zestawy jeszcze. Dziękuję za złożenie zamówienia, Kanajza. Jeszcze dwa zestawy do wzięcia. Tak będą wyglądały te streamy, przysięgam.